I w naszym studiu gość, gość niespodzianka, sześcioletni Krzysztof, który zginął cztery dni temu. Szukały go wszystkie służby, a odnalazł się w naszym radiu. Krzysiu, jak się tu znalazłeś?
Szedłem sobie uli...
Cieniej.
Szedłem sobie ulicą, nagle mi patrzę, w ogóle nie mam matki. I po prostu się rozpłakałem i w ogóle i nagle słyszę w radiu, że jestem szukany. No to przyszedłem. Bo...
Do naszego radia, już się, Krzysiu, nie denerwuj, bo tu kolejna niespodzianka, w studiu jest matka dziecka.
Tak.
Tak, jestem właśnie matką. Płakałam nie spałam całą noc, bo myślałam, synku kochany, daj mi powiedzieć.
Ojej.
I mąż też szuka już chyba od dwóch tygodni Krzysia, znaczy od czterech dni. I bardzo byliśmy zrozpaczeni. Ale dzięki tej waszej stacji, która tak wspaniale pomaga, to znalazł się chyba ten mój kochany maleńki syneczek.
Tak, znalazłem się.
I uwaga, kolejna niespodzianka, mamy telefon z miasta. Halo, halo, słyszymy, słyszymy.
Halo? Halo? Krzysiu?
Tak, tak.
Synku? Synku kochany, wiesz kto mówi?
Nie.
Tatuś twój.
Naprawdę?
Kocham cię, synku, Krzy...
O, poznaję męża.
I waszą stację, bo ulubioną moją, najlepszą na świecie.
I może, i może ten y, szczęśliwy finał zakończymy małym koncertem życzeń. Może y, pani wybierze sobie jakąś piosenkę?
Oczy, oczywiście bardzo bym chciała, żeby może jakaś piosenka Albatros. Przepraszam bardzo. Przepraszam, może coś dla męża, który teraz na pewno w domu szlocha.
Krzysiu?
Tak, tak.
Krzysiu?
Nie.
Coś o, o kwiatach może teraz.
Nie odzywaj się.
Tak, tak.
O kwiatach.
Oczywiście nasz komputer.
Jeśli mąż mnie słyszy, Witku, pamiętaj, żebyś nie przypalił kartofelków, bo ci...
Nasz komputer szuka, wybiera i gramy.
Niech, niech żyje to radio, które tak wszystkim pomaga.
Dziękuję jeszcze raz.
I my dziękujemy.
Krzysiu? Nie odzywaj się.
W porządku, no.
W przyszłym tygodniu będziemy Agnieszkę szukać, co?
Tak.
Może nóżkę złamię czy coś, żeby było tak bardziej.
Albo coś tak.
Ale ja nie dam rady Agnieszki zrobić.
Ja zrobię.
Dobra, to ja będę...
Nóżka, nóżka mnie boli, bo mam pękniętą kość, mi strasznie wzięli w łydki.
No, to
Rozumiesz, spokojnie.
Ja zadzwonię, bo chyba mi dobrze wyszło z tym telefonem.
później.
Ty będziesz ojcem.
Matkę to mogę zrobić.